No cóż, to już jest jedenasta kolejka, a my na pewno dalej jesteśmy głodni sukcesu i chcemy punktować. Nie inaczej jest w tym spotkaniu. Myślę, że jesteśmy do niego optymalnie przygotowani. Widać powtarzalność w naszym ustawieniu. Myślę, że formacje się, się zgrywają i, i te dwa ostatnie spotkania dały nam, myślę, wszystkim sporo optymizmu do, do pracy na co dzień i, i właśnie tak było w tym tygodniu. Skupiamy się oczywiście na przeciwniku, na Arce, który, na zespole, który ostatnio wygrał i jest dzisiaj już na piątym miejscu w tabeli, ale wiemy, że jest to mocno spłaszczone i zrobimy wszystko, żeby skrócić ten dystans i żeby wydostać się z tej sytuacji trudnej, które, które jest dzisiaj Olimpia Grudziądz. Arka to jest klub, zespół, który zawsze ma aspiracje, zawsze trzeba się z tym zespołem liczyć. Na pewno nie inaczej jest w tym sezonie. Indywidualnie to, to są ludzie, którzy na pewno gwarantują pewną jakość. Brakuje jakby tego zazębienia się, żeby z tygodnia na tydzień była złapana seria w takim klubie, w takim zespole jak Arka i żeby mówić jeszcze głośniej o, o celach pod tytułem awans do Ekstraklasy. Natomiast naprawdę proszę, proszę nam wierzyć, że my chcemy skupić się na sobie. Chcemy zmienić pewne zachowania w naszym zespole, w ataku, w obronie. Myślę, że w obronie już, już, już one są coraz bardziej widoczne. Musimy zrobić wszystko, żeby, żeby atakować trochę lepiej i, i, i szukać skuteczności w tych atakach, żeby, żeby punktować e, pełną pulą, bo o tym myślimy w piątek. Zgrywamy się nie tylko jedną czwórką ludzi w defensywie, tylko, tylko ósemką czy dziesiątką, e, jeżeli chodzi o linię obrony przed, przed bramkarzem, ale myślę, że, że cała ekipa już wie, w jaki sposób reagować jako zespół, kiedy tracimy piłkę i, i to jest bardzo dobre, bo, bo to przynosi efekty, oby tak dalej. Ja z Dejanem oczywiście uczciwie rozmawiam o, o tym temacie. Dejan wie, że potrzebuje jeszcze około dwóch tygodni do tego, żeby być na takim poziomie jak, jak reszta zespołu i że tego po prostu nie da się oszukać. Dejan był w osiemnastce, bo, bo, bo już był przygotowany na te trzydzieści minut i liczyłem na zmiany ofensywne w drugiej połowie i stąd, stąd jego obecność w osiemnastce. Jechaliśmy na Zagłębie. Musieliśmy też myśleć o, o zmianach nadalej w obronie i, i, i stąd znalazł się obrońca, a nie ofensywny zawodnik. I tylko dlatego była rotacja. Zagrał pełny mecz w rezerwach i to tylko mu pomoże.
No zdecydowanie idzie, idzie ku dobremu, zważywszy na to, że tak jak pan redaktor wcześniej wspomniał, wygraliśmy spotkanie u siebie, zremisowaliśmy na wyjeździe. Nic innego nam nie pozostaje, jak dalej kontynuować tą wersję, gromadząc punkty. A w, w spotkaniu piątkowym no wszyscy mamy tylko jeden cel, żeby trzy punkty zostały w Grudziądzu, żebyśmy jak najszybciej z tej strefy wyszli, no i oczywiście z lepszym samopoczuciem, z lepszą motywacją przepracowali następny tri, okres treningowy, co zaowocuje następnym meczem, następnym kompletem punktów w kolejnych meczach. Wiadomo, że punkty nam są potrzebne teraz jak woda. Czasami ta gra może nie wygląda tak spektakularnie, jak, jak sobie niektórzy tego życzą, ale dla nas celem priorytetowym jest gromadzenie punktów w tym momencie. Akurat tak się złożyło, że w poprzedniej kolejce też graliśmy w piątek, to co daje cykl siedmiu, siedmiodniowy przed następnym spotkaniem. Nie sądzę, żeby to miało jakieś zaburzyć nasz, nie wiem, cykl treningowy i przygotowanie co do, co do meczu.
Z meczu na mecz lepiej się czuję. Gramy dobrze, lepiej w obronie. Myślę, że trener dobrze nas przygotowuje do tego, pokazuje nam, jakie błędy robimy w obronie. Myślę, jak poprawimy grę z przodu, to całkiem, całkiem fajnie może to wyglądać. W Lechii trochę inaczej traktowałem te mecze, bo wiadomo, jak to derby, ale teraz też dla mnie to jest bardzo ważny mecz i na pewno ja, jak i cała drużyna, to się postaramy zdobyć trzy punkty i gromadzić jak najwięcej ilość tych punktów.
Dla mnie gra ofensywna to nie tylko napastnik. Generalnie dla mnie też ilość napastników w tej pierwszej linii ataku też nie gwarantuje ilości stwarzania tych sytuacji ofensywnych. Ta gra ofensywna to już jest otwieranie gry od bramkarza, ale tak jak Robert tutaj wspomniał i bardzo dobrze wspomniał, dla nas na razie liczą się statystyki takie pozytywne i my myślimy o tym, żeby być bardzo szczelni w, tył, w tyłach i, i mieć bardzo dobry transfer po odbiorze piłki do, do przodu. Nad stylem gry takiej ofensywnej e, też pracujemy oczywiście, sporo, sporo gier na utrzymanie i chcemy do tego dążyć, żebyśmy przy tej piłce byli długo, ale nie na zasadzie procentów, tylko właśnie przeradzali się w atak szybki na połowie rywala. E, krótko ze sobą współpracujemy, dlatego nie ukrywam, że, że mało na razie było pod tym kątem zajęć, ale od nich nie uciekamy i ta formacja ofensywna e, również z przeciwnikiem ma, ma, ma te zajęcia e, w okresie treningowym. E, I zgrywa się, bo to jest dla mnie, dla mnie kluczowe, żeby, żeby te nawyki chłopcy łapali w formacjach przednich. E, czasu potrzebujemy e, i tyle. No.